Na życiu trzeba się znać.
Cztery, trzysta sześć, dwadzieścia, pięćdziesiąt.
Tak, stół musi być wysprzątany. Weź to świństwo wszystko, żadne, żadne tam książki, duperele, niepotrzebne rzeczy.
Szczepan jajeczniczka, że zwalił, no Jezu. dwadzieścia siedem po pięćdziesiąt siedem.
Najwyżej komórczak, ale tylko na naczuwaniu. Najważniejsze przy liczeniu kapuchy jest porządek.
dwadzieścia siedem, pięćdziesiąt, trzydzieści.
Irenko, pamiętaj, układać trzeba setki na setki, dwieście na dwieście, a, a te tu...
No, no. sto dwadzieścia osiem, pięćdziesiąt cztery. A Szczepan, a, a Szczepan, a układać ich mordkami do spodów czy górą? dwadzieścia pięć, sześćdziesiąt, czterdzieści, pięćdziesiąt.
Najlepiej prezentują się banknoty poukładane nominałami, tak zwane cegły.
Z tej jednej cegły dom można by było zbudować?
A jaki tam tysiąc domów se możesz zbudować?
To jest z jednej cegły?
A oczywiście.
Jakie to oszczędnościowe. A słuchaj, a gdyby te banknoty były okrągłe, to, to by nie miały takich oślich uszów i łatwiej by się nim było obracać.
Cztery. Ej, Irena, licz, licz.
Naprawdę.
Najważniejszy jest bezpośredni kontakt ciała z banknotem.
pięć, pięćdziesiąt. Jeden, dwa, pięćdziesiąt, siedemdziesiąt, jedenaście, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści pięć,
Na słuch szeleścić, wzrok cieszyć i napawać oko widokiem, dotykać, drażnić.
siedem, trzy, cztery, czterysta sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Trzeba ślinić w palcach, wyatakować kubki smakowe i tym samym potęgować wzrażenie.
Szczepan! Wiesz co, popa, popa, a, a, a kiedy on się urodził, Kazimierz Wielki?
A, to ten z pięćdziesiątki?
No.
O, właśnie, proszę Państwa, możliwość wspólnej rozmowy, zabaw, kwizów.
Szczepan! Szczepan, tobie takie głupoty w, w, w głowie, wiesz? A ja zupełnie nie wiem, jak my sobie poradzimy z liczeniem twojej wypłaty. Ja cię po prostu, chłopie, nie chcę straszyć, ale pojutrze znowu masz wypłatę, wiesz? Wiesz, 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 wiesz?
Kurczę.
Szczepan!
Co, czego chcesz, Irka?
No daj mi na... Ja, ja cię od rana proszę, daj mi, że na tramwaj pojadę do drugiej ręki po bluzkę.
Oj, Irka, no weź się przespaceruj, przecież to tobie dobrze zrobi dla, dla zdrowia.
Ale Szczepan, no to jest dziesięć przystanków, ja się śpieszę, no!
To, to, to nie zatrzymuj się na żadnym przystanku.
Szczepan! Szczepan, co ja bym bez ciebie zrobiła?